Witamy. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu nasz nowy sprzęt, czyli okulary z kamerą w jakości Full H D. E, tutaj zaprezentujemy, jak to wygląda w kwestii elementów zestawowych oraz obsługi urządzenia. Do każdego oczywiście urządzenia możą, mogą Państwo znaleźć instrukcję w języku polskim na naszej stronie internetowej instrukcje kropka gospy kropka p l pod numerem produktowym, który zawsze znajduje się na naklejce. Także przechodzimy do otwarcia urządzenia. Więc w pudełku zobaczymy, co się znajduje. Są tam oczywiście okulary, element do ładowania zauszników, czyli adapter tak zwany, przewód U S B i pod spodem najważniejsze elementy, czyli zauszniki bateryjne, obydwa. Element, taka penseta do wyciągania, e, karty pamięci i ściereczka do przetarcia okularów. Również znajduje się tam instrukcja w języku angielskim, natomiast zalecamy do korzystania z naszej, czy tej właśnie wideo, którą teraz Państwo oglądają, czy ewentualnie do, e, tej wersji P D F, która jest również dostępna. Więc tak, przejdźmy do najważniejszego elementu, czyli okularów. Jak Państwo widzą, jest to model, e, jeden z takich najciekawszych, z fajnie ukrytą kamerą pod szklistą powierzchnią w danym miejscu, czyli pod, e, tak zwanym noskiem. Jest to, e, jeden z takich najbardziej dyskretnych modeli obecnie dostępnych w naszej ofercie, z, e, przede wszystkim panelem dotykowym i z obsługą kart pamięci. W kwestii karty pamięci jest to model, który obsługuje od ośmiu do sześćdziesięciu czterech giga maksymalnie, e, natomiast kartę powyżej trzydziestu dwóch giga, czyli sześćdziesiąt cztery, należy sformatować odpowiednim programem opisanym w instrukcji. My skorzystamy z karty o wersji szesnastogigowej. Teraz pokażemy, jak ją należy włożyć. Tutaj zazwyczaj, e, należy za pierwszym razem, oczywiście podczas pierwszego włożenia karty, e, odpowiednio tutaj wsunąć ją. Mogą być na początku problemy, w związku z tym, że jest to nowy element jeszcze niewyrobiony. Trzeba wtedy użyć delikatnie siły, żeby karta weszła nam do środka na równo. To na początku ciężkie, natomiast każdym kolejnym razem będzie to wchodziło coraz, coraz lepiej. Ok. Gdy karta już weszła, dociskamy ją do końca, tak jak jest, e, element tutaj wypustki. Już dalej się nie da się jej wcisnąć. Jest to maksymalny element wciśnięcia karty. I teraz najważniejszy element, czyli złożenie zausznika i włożenie baterii. Oczywiście akumulatory na początku należy naładować poprzez wspomniany adapter. Za chwilę pokażę, jak do niego się podłącza zausznik. Natomiast najważniejszy element, czyli łączenie baterii z okularami. Jest to też element dość mocno na początku do wyrobienia wciskowy. Trzeba nacisnąć do samego końca, aż będzie praktycznie na równo, tak jak w tym momencie.
Gdy okulary mamy już złożone, przechodzimy do uruchomienia sprzętu. Jest to model dość nowoczesny, który nie posiada żadnych elementów, jak Państwo widzą, przyciskowych, także tutaj uruchomienie sprzętu ma dość fajny charakter włączenia, ze względu na to, że jest to panel dotykowy znajdujący się w tym elemencie. Aby go uruchomić, należy przyłożyć całą najlepiej dłoń i przytrzymać, aż zapali się dioda, tak jak tutaj widzimy w kolorze zielonym. Dioda będzie się przez chwilę świeciła światłem stałym, za chwilę przejdzie w tryb nagrywania poprzez miganie. Tak jak w tym momencie urządzenie zaczęło migać, oznacza, że kamera rejestruje wideo w tym momencie. Także najlepiej nałożyć sobie okulary już na twarz, gdy widzimy, że taka dioda miga, wtedy mamy pewność, że na sto procent rejestrujemy obraz. Również to, że obiektyw znajduje się na samym środku, znacząco ułatwia nam prowadzenie obrazu wideo kamery poprzez rejestrację tam, gdzie patrzymy. Żeby zapisać ten plik, który się teraz nagrał, również wykonujemy taką samą czynność, czyli przykładamy dłoń do zausznika, odczekujemy chwilę, aż dioda, tak jak teraz, zamiga i zawibruje dwa razy oraz zgaśnie. Gdy dioda zgasła, oznacza, że ten film się zapisał. Czyli ponownie tak na szybko przytrzymujemy, aż zawibruje, odczekujemy, aż dioda zacznie migać. To zazwyczaj trwa tam w granicach tam pięciu do dziesięciu sekund, w zależności od karty pamięci. O, zaczęło migać, w tym momencie karta rejestruje obraz i wyłączamy, czyli zapisujemy plik. Jest to bardzo ważne, bo bez zapisania, gdy wyciągniemy zasilanie, nic się po prostu nam nie nagra. Przytrzymujemy mocno, aż zawibruje i się wyłączy. W tym momencie okulary przestały nagrywać. Wyjmowanie karty wykonujemy tak, jak wkładaliśmy, czyli sobie składamy oczywiście odpowiedni zausznik, w którym się znajduje karta pamięci, czyli ten lewy, i najlepiej czy pensetą, czy jakimś ostrzejszym elementem wyciągamy ją do góry. Gdy karta zostanie wyjęta, najlepiej skorzystać z jakiegoś adaptera do kart pamięci, czy, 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 czy jakiegoś, jakiejś przejściówki. Zachęcamy na przykład do skorzystania z takich adapterów, które również mamy w naszej ofercie i podpinamy do komputera. Jeżeli chodzi o kwestię ładowania zauszników i też wypinania zausznika, tutaj należy się oczywiście nie, nie przejmować tym, że on mocno wchodzi. To zawsze ten prawy zausznik, to jest bardzo ważne, że zawsze bateryjnym elementem jest ten prawy zausznik, że trzeba użyć trochę siły. Powoduje to, że musimy tak delikatnie lewo w prawo poprzesuwać i stopniowo używać coraz więcej siły. On jak najbardziej sobie wyjdzie, także bez problemu będziemy mogli urządzenie naładować czy zmienić sobie zausznik na kolejny. Także tak jak mówiłem, wkładamy również z użyciem siły, czyli dociskamy, aż będzie do końca dopięte i wyciągamy poprzez góra-dół i użytkowaniem trochę więcej ilości siły z każdym pociągnięciem.
Jeżeli chodzi o element rejestracji adapterowej, czyli ładowania zauszników, jest do niego dedykowany element. Tutaj należy po prostu urządzenie wpiąć ze sobą, tak jak są oczywiście pokazane porty, czyli to będzie w tą stronę. Dociskamy do końca. Najlepiej ładować dwa od razu elementy jednocześnie, wtedy wiadomo, mamy pewność, że na pewno ładują się w pełnym, pełnym zakresie bateryjnym i wpinamy urządzenie do, poprzez przewód U S B, standardowym U S B do ładowarki sieciowej jak od telefonu komórkowego. Zalecamy ładowarkę jeden bądź dwa ampery pięciowoltową maksymalnie. Większe ładowarki mogą uszkodzić urządzenie. Podczas ładowania powinno tu się świecić na, w kolorze czerwonym, e, mocnym, e, dioda. Gdy urządzenie będzie naładowane w osiemdziesięciu procentach, diody zgi-, z-, zgasną. Wtedy możemy już odłączyć urządzenie, natomiast zalecamy około tak trzech do czterech godzin ładowania, nawet jak diody już się nie świecą. E, I to w sumie by było, jeżeli chodzi o kwestię samego urządzenia i obsługi sprzętu, e, wszystko. Za chwilę pokażemy Państwu tylko, jak wygląda jeszcze obraz z danych okularów. E, I tak jak mówiłem, jest to model obecnie najbardziej popularny i taki najciekawszy względem dyskrecji, wyglądu i codziennego takiego wyglądu też, e, technicznego, do którego jak najbardziej zalecamy. E, zalecamy właśnie stosowanie kart pamięci tam do trzydziestu dwóch giga. Najlepiej, żeby ten plik się zawsze nagrał w pełni, żeby nie było problemów ze, ze względu na utratę jakichś tam plików, bo była za mała karta pamięci. Także myślę, że z mojej strony to wszystko i teraz przejdziemy do nagrań wideo z urządzenia.
Test mikrofonów z okularów. Około pięciu metrów odległości w e, pustym pomieszczeniu, bo nie będzie słychać echo. Jakość obrazu, jakość dźwięku mniej więcej z odległości metra. Teraz założę je na oczy, żeby wskazać płynność ruchu w kwestii rejestracji. Myślę, że to odpowiedni film, żeby zobrazować te okulary.